Witam was serdecznie, z tej strony Bolek w nowym filmie na tym kanale. Jeżeli wiecie lub nie, mieszkam już od paru lat w Niemczech, tak dokładnie to siedemnaście. Często dostałem tą prośbę, żebym nauczył was po niemiecku, lecz tak naprawdę nie mam pojęcia, jak wam to wam przedstawić, no bo nie jestem aż taki dobry w niemieckim, no ale dobra, same tam podstawowe rzeczy mogę was oczywiście nauczyć. Nie jestem też nauczycielem, więc nikogo też nie nauczyłem jakoś po niemiecku mówić, no ale może mi się uda. Jeżeli chcecie tak konkretnie wiedzieć jakieś tam słowa, jak się co mówi w jakiejś sytuacji, to dajcie znać w komentarzach i ja to dla was załatwię. Ale nie przesadzajcie, mają to być proste rzeczy w jakiejś danej sytuacji. Nie będę tutaj tłumaczył umowy do pracy lub umowę na zasiłek. Zacznijmy z odcinkiem. Wyobraźcie sobie, że jesteście teraz przy granicy niemiecko-polskiej, przekraczacie tą granicę, jesteście w pierwszej wiosce i jesteście akurat zmęczeni, chcecie sobie zrobić przerwę i tak idziecie kurwa do baru. No i chcecie oczywiście sobie coś tam zamówić, prawdopodobnie piwo. I co wy mówicie? Opcja numer jeden, ein Bier bitte, czyli poproszę jedne piwo. Ein Bier bitte. Opcja numer dwa, która jest dosyć elegancka, Entschuldigen Sie, ein Bier bitte. Czyli przepraszam państwo, jedno piwo poproszę. Powiedzmy, że to się nie skończyło tylko po jednym piwie i w najgorszym przypadku siadacie za kierownicę i jeździcie kierunek waszego celu. No i zatrzymuje was policja. Kontrola drogowa. Niemiecki policjant zatrzymuje stereotyp Polaka, który nie dość, że nie umie się porozumiewać po niemiecku, dodatkowo jest jeszcze narąbany. I będzie ciebie prosił o dokumenty. Führerschein, czyli prawo jazdy, wiem, brzmi to trochę dziwnie, ale tak się mówi. Fahrzeugpapiere, Fahrzeugschein, czyli karta pojazdu i Ausweis, czyli dowód. Jeżeli policja nie ma węchu, bo ma na przykład COVID, to powie do ciebie Sie können weiterfahren, czyli pan może dalej jechać. Jeżeli on jednak czuje, że ty wypiłeś, to mówił ähm, wir wollen mit Ihnen einen Test durchführen, ob Sie Alkohol oder so getrunken haben. Sind Sie dafür einverstanden? Lub haben Sie Alkohol getrunken, czyli um, chcieliśmy by z panem zrobić e, test na alkohol, czy pił pan alkohol? Wtedy masz dwa opcje, ja oder nein, czyli tak albo nie. Powiedzmy, że ci się udało i jedziesz dalej kierunek twojego celu. No i w końcu tam jesteś. Nagle ci się przypomniało, że niczego nie zamówiłeś i tak naprawdę nie wiesz, co teraz robić, ale pierwszą rzecz, którą ty chcesz wiedzieć, to chcesz wiedzieć, która jest godzina. Czyli idziesz pewnie do jakiegoś kiosku i pytasz, jaka jest godzina. Tutaj mamy parę opcji. Pierwsza to wie viel Uhr es ist, czyli jaka jest godzina. Druga opcja wie spät ist es, czyli jak późno jest, ale wie spät ist es często się mówi akurat wieczorem.
E, trzecia opcja to Entschuldigen Sie bitte, können Sie mir sagen, wie viel Uhr es ist, czyli przepraszam bardzo, czy mogę wiedzieć, która jest godzina? Gdy zadajesz jej to pytanie i ona ci mówi, która jest godzina, stwierdzasz, że kurwa tak i tak nie masz pojęcia o niemieckim i nie wiesz, co ona ci teraz powiedziała. Według mnie jest to dobrze, żeby kończyć ten odcinek. Jeżeli wam się ten film spodobał, to zostawcie kciuka w górę, zadawajcie pytania em, na temat e, tych różnych słów i tak dalej, ja wam to wyjaśnię. Ale takie hardkorowe tematy jak kurwa adjektyw, substantiv, no dobra, to jest proste, ale Präsens, Preteritum, Plusquamperfekt, takie coś wam niestety nie wyjaśnię. Nie mam kurwa pojęcia sam na ten temat i to dużo ludzi nie wie. Nawet moja siostra, która skończyła maturę. <laughs> Jeżeli dotarliście do końca, to piszcie Bolo uczy, obserwujcie mnie na Instagramie B zero L trzy trzy K, wbijajcie do grupy na fejsie, jak i na Discord. Życzę wam miłego wieczoru lub dnia, zależy, o której wy to oglądacie. Elo.